A! A! Fuck! I kolejny odcinek, kurde no. Głupi kolego, no. Jeszcze jeden do się za bord... No nie. Chcesz tak? Chcesz? Naprawdę tego chcesz? Dobrze! Ze mną się już nie zaci- zaczyna. No. No jeszcze super. Ale tutaj już nie mam amunicji. No, wypieprzać mnie z tymi minami, no! To za dupa, no. E, nie mogę wcelować. Okej. Okay. Nie mogę wcelować. Okej. No jeszcze jedna! Ty dupa mała. Eee, eee, Okej. Chodź, dobra. Wszystkie. Okej. Jak będzie teraz ten dziad, to ja wyłączam normalnie. I idę sobie gdzieś do K F C. Może. Nie macie. Nie macie dziadu. <coughs> Przepraszam. Jak to są wyjść? Please help me. Nie ma was. Nie ma was nigdzie. Nie, to jest podejrzane. To jest podejrzane. Mam dość! Jakiś duch za mną wyskoczył. Gdzie? Me? Alma, proszę cię, ulituj się nade mną. Cześć. Cześć.
Jak ja tego nie lubię. What?
You still don't know, do you?
Ale tutaj jestem.
What you are.
Halo, tutaj jestem.
Why you're here.
Tutaj jestem. Hej. O, hej.
You will be a god among men.
<coughs> Jestem Bogiem? Ja jestem Bogiem! Ty dziadu. Naprawdę mam tam iść? Myślisz, że ja tam pójdę, to się zesrasz. I się zesrasz. Bo ja tam pójdę.
Why run? You cannot escape something you have been part of since before you were born.
Ja nie uciekam. Ja tylko idę za tobą. Znaczy tam, gdzie mnie gra kieruje, bo to jest gra, co nie? No. Hej! Okej. Nie ma tu nic ciekawego. Fajne, dzięki, Fetel. Why walk? I don't know. No patrzcie! Patrzcie na to, no to typowe, no. Jest tam się świeci światełko, jest tu ciemno. Tam są drzwi. Fetel, witaj! Może wezmę to.
You're not coming, are you? I'm going to die here alone. I don't want to die with them.
Nie, to nie umrę, spokojnie.
John, what's happening? I can't reach anybody.
Długa to wiadomość była. O, coś mi się tu nie podoba. O. Dobra, tym razem wezmę to. O, granate, ale mam wszystkie. Mam już wszystkie granaty. Nie, to też będzie. Nie jestem tego pewna. Bo oni nie dadzą mi spokojnie skończyć i zagrajmy. Widzicie? osiem S P S-ów tutaj jest. osiem S P S-ów, jakby otworzyłam drzwi. No, no, no. Fuck me!
Focus.
And now we have constructed a square. And now we have constructed a
Okej. Cześć, laser. Ale skończyła się muzyka. Już mi tyle dobrze. Jak się kończy muzyka, to znaczy, że już jest dobrze. A tutaj znowu mam mało S P S-ów. Ale skończyła się muzyka. O, o, popłaczę, nie. Sorry. Ja to lubię. Biedna ręka. Bardzo biedna ręka. O, to jest drabina, no tak. Dobra, czyli mam iść tędy. Tylko tak mi się laguje, że zaraz spadnę z tego. Jestem na górze. Jej. <coughs> Przepraszam. Przepraszam. Checkpoint. Tu nic nie ma. Mamy zrobić epicki skok wiary. Tylko że to nie, nie do sianka. I nie na dół, tylko do przeciwnie. Uhu! O fuck. I see you everybody! Jak oni ten? Nie za pozycja. Wybuchy, wybuchy, to wszystko, co kochamy. Ktoś się przeżył? Chyba nikt.
Chyba nikt nie przeżył. Ale dziękuję za amunicję. Wy nie macie amunicji, to idźcie się schować. To nie działa, więc musimy iść tędy. I niedługo będziemy kończyć ten odcinek. Uff. Dobra, idziemy. Alma! Pośpiesz się? Okej. A tędy czy tędy? Tędy. Hej! Hej, baby! Bum! Headshot! O, czy to teraz będzie ta strzelanka? O, pistolety, tak! Nie. O tak! Pistolety wróciły do mamusi! O tak, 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 tak. Kochanie, tak. Będziemy też strzelać? O nie. Eee, to jest tam, okej. Aha, dobra. Ogarniam sytuację, dobra. Epicki jump! Który mi się nigdy nie uda. Nie udaje. Aha. A tak, mam pistolecik i uhu. Hello, baby! Chcesz headshota? A! Tak, my! Uno momento, zaraz wracam. Okej, jestem z powrotem. Nie mamy dużo do czasu, ponieważ moja siostra już idzie. Bum! Bum, kurde. Fuck me. Dobrego masz cela. Naprawdę. A! Kurde. Naprawdę dobrego masz cela.